Cześć, tu Adam_Games i gramy ogólnie dzisiaj w Age of History dwa. I ogólnie zauważyłem, że e, ja, mi się trochę jakby film nie nagrał. I ja tu już zacząłem grę od ataku na Białoruś. I w dzisiejszym odcinku planujemy utworzyć e, tak zwane Polish-Lithuanian, e, Unię Polsko-Litewską. Także ja tu już podbijam Białoruś. Ja tutaj sobie wojska muszę zrekrutować, bo oni tu mieli, z tego co pamiętam, jakieś sześć tysięcy wojsk. No niestety ja nic na to nie poradzę, że się nie nagrało. To musicie mi wybaczyć za to. Ale no, tak czasem bywa po prostu. I ja tutaj wys- muszę wysłać wsparcie, żeby jakoś sobie poradzić z tymi wojskami, bo oni dużo mają wojsk. Ale no zobaczymy, jak pójdzie, nie? I w dzisiejszym odcinku oczywiście też będzie trzeba w takim razie Rosję zaatakować, ale no myślę, że damy radę, sobie, poradzimy sobie. I tu mają te wojska. Mm. To jest trochę nie, niedobrze. Niedobrze dosyć, w sumie bardzo nawet. Yy, dobra. I tutaj trzeba ich zamknąć. pięćset wojsk. Yy, tutaj zaatakujemy w ten sposób. Albo nie, tutaj się wróćmy. Tutaj zaatakujemy po tyle wojsk. Tu niech zostaną. Yy, I tu niech zostaną. Albo dobra, atakujemy, ale nie tak. Tak będzie dobrze. I teraz się tura ładuje. No i jakoś to... I te ich wojska rozbiliśmy, z tego co widzę. To znaczy, one same się rozbiły lekko, ale no. Dobra. I teraz tak, tymi wojskami idę tutaj, tymi tutaj. Tymi tu. Tutaj. Tak, te siedemset idzie tu. Te siedemset idzie tu. Eee, te wojska idą tutaj, żeby złapać tamte. A te dwieście trzydzieści idzie tutaj, a te idą tu. Dobra, wszystko jest zaplanowane. A tu jeszcze zrekrutuję tysiąc wojsk, żeby powstrzymać e, rozprzestrzenianie się tych wojsk. I uciekli mi trochę. Ale okropne jest to, że oni mają pierwszy ruch. Jak oni mają pierwszy ruch, to oni mogą uciekać na te inne prowincje. To jest okropne. To jest okropne naprawdę i ja naprawdę tego nie lubię. Bo teraz będę musiał za nimi ganiać. Dobra. Mm, i tutaj od razu te wojska zbiję w jedną kupę. Niech idą tutaj. Wy w ogóle zostawcie łapę w górę i suba. I tutaj oczywiście trzeba się rozdzielić tymi wojskami. I tutaj tych gonić. Dobra, i tutaj jeszcze tych.
Dobra, zobaczymy, błagam, niech ja będę miał pierwszy ruch. Ja mam pierwszy ruch, ja mam pierwszy ruch. Tutaj oni mają ruch teraz. I znowu poszło na to samo, ale dobra. Już my przejmujemy Białoruś, a to pierwsze trzy minuty filmu są, także jest dobrze. No i ogólnie jakby ktoś się zastanawiał, to Austria podbija Czechy, podbija wcześniej Węgry. I tak na świecie to jeszcze tutaj jest Hiszpania. I ogólnie wojnę mają Francja z Niemcami. A Francja jak... Fran, nie, Francja nie ma dostępu wojskowego od... Yy, tak. Hiszpania nie ma dostępu wojskowego od yy, Francji, ale Włochy już tak. I tutaj jest trwa wojna. A takie ogólnie na świecie to jeszcze z tego co widzę, tutaj yy, Dania ma wojnę z tymi Niderlandami, czy jak tam się to tam to jest? To jest Belgia, no to tak, tak, to oni są tymi. Yy, a tak na świecie to chyba nic ciekawego się nie dzieje zbytnio. No a jeszcze tutaj jakiś kraj Myanmar, to ja nie wiem jaki to jest, to przejmuje trochę państw. No i też tutaj coś się dzieje, ale ogólnie na przykład Stany Zjednoczone to nic nie zrobiły. A, mają wojnę z Rosją. O, to na korzyść dla nas. To na korzyść dla nas. Ale dobra, wracając. Tutaj trzeba dokończyć. I tak oto właśnie kolejna tura. Yy, tutaj trzeba asymilować, ale no. Rozmowy pokojowe. Uwaga, przejm, błagam, niech przejmiemy wszystko, błagam. Ja chcę przejąć wszystko. To jest bardzo ważne, żebym przyjął wszystko. Okej, uwaga, uwaga, tak, przejmujemy, przejęliśmy wszystko, dobrze. Dobrze, Polska już piękna, pięknie wygląda teraz. I tak, czy w podatkach coś tutaj da się zmienić? Trochę research mogę zmniejszyć. Eee, tutaj punkty dodajmy na population. Populacja jest się przydać może jeszcze, dobra. I teraz tak, more disband army. Nie. Eee, I odcinek dzisiaj będzie tak, postaram się, aby był krótszy, dlatego że się szykuję do maratonu z Minecrafta. Także no muszę mieć więcej czasu, nie? Więc im krótszy odcinek, tym lepiej dla mnie. A ostatnio i tak był wystarczająco długi, mi się wydaje. czterdziestominutowy. Dobra. Mm, ja tutaj muszę asymilować teraz, żeby mi żadnej rebelii nie było. I teraz confirm, confirm, confirm. Okej, kolejna tura.
Okej, i teraz dalej. Tutaj asymi-, nie, to nie, nasze prowincje muszą być asymilowane, nie ich. Dobra, confirm. Okej. W ogóle, a dobra, te rosyjskie były asymilowane, ale dobra. Confirm. Czyli co turę mogę dwie prowincje asymilować. Dobra, to jeszcze pa-, parę tur. Uwaga, w ogóle z Rosją mamy dobre relacje. Może by się jakaś Unia była dobra, ale to nie jest dobry pomysł, dlaczego... Yy, ale sojusz? Tylko tak. Powiem tak, jaki ma sens sojusz, skoro ja mam zamiar podbić, nie? To tak jakby głupie trochę było. W ogóle myślę, że dałoby się stworzyć Unię, ale właśnie problem jest w tym, że ja muszę stworzyć e, tę Unię Polsko-Litewską, a nie mogę wtedy Unii żadnych tworzyć. Dobra, wracając tak, trzeba jeszcze dwie tury, dajmy na to. Okej. I teraz asymilacja znowu. Okej. Dobra, czy jeszcze trzeba asymilować? Tak, jeszcze trzeba, dobrze. A zobaczmy jeszcze dokładnie, jakie jeszcze państwo muszę podbić. E, a więc tak, muszę jeszcze Ukrainę, e, Łotwę i Estonię. No, to nie jest dosyć dobra rzecz. A w sumie z Niemcami mogę. Może jakiś sojusz z Niemcami nie. Z Francją. E, w Offered Alliance, a jeszcze nie, nie chcą, dobra. Jak nie chcą, to nie. Nikt ich nie zmusza. Dobra, my tutaj dalej asymilujemy. No i chyba dużo szybciej mi poszło podbicie Białorusi niż asymilacja. To jest trochę minus, mi się wydaje. No trochę nie, nawet nie trochę. I w ogóle re-, refuse, ja nie chcę koalicji przeciwko żadnemu państwu tworzyć. Dobra, to chyba już koniec. Nie, jeszcze nie koniec. Jeszcze to nie jest koniec jeszcze asym-, nie, już? Dobra, to koniec asymilacji. Gratuluję, gratulacje dla mnie. Teraz ja tutaj... Mm, szczerze, to ja chyba zrobię coś takiego. Jeszcze chcą w ogóle non-aggression pact z Omanem. Dobra, jak chcą, to proszę. Ja chyba po prostu sobie zrekrutuję wojska i ja tutaj te prowincje przejmę. Dobra. Yy, do stu dwudziestu tysięcy zrekrutujmy. One się przydadzą na wojnę z Rosją i będzie też dobrze, no. Dobra. Te Austria mnie zaatakowała, co jest? Dobra, mm, sześć tysięcy wojsk. Jak chcą się bawić, proszę bardzo. Ja się tu nie boję ich ataku.
Kraków się na pewno obroni. Dobra, tutaj trzeba chyba trochę mniej już. I... O nie, ej, dobra. Austria mi wojnę zapowiedziała, ale spokojnie. Austrię mogą zaatakować... Kto może zaatakować? Serbia na przykład. Serbia. Oraz oczywiście, że trochę kasy, nie na pewno się zgodzą. A dajmy im to, co mam. I e, Węgry, bo mają złe relacje. I ja wiem, że prawdopodobnie nie muszę im w ogóle kasy dawać, ale żeby chociaż, żeby nie było, że oszukuję czy coś. Dobra, patrzmy. Oni mają wojnę, bardzo dobrze. Kraków się obronił. O. No i nie zaatakowali. A ja teraz mogę tu odbić te tereny. A im tu plądrują jeszcze. No jak miło, bardzo się cieszę z tego powodu po prostu. Jednak uważam, że już po nich jest. Dobra, mm, a tutaj odbijamy to, co nasze. Albo dobra, poczekam jeszcze. Okej. Tutaj odbity, a tu nie odbity. Dobrze, teraz będzie odbity. Tak, tak, tak i tak. Ja na razie chyba chcę pokój z tymi zawiązać. Tak mi się wydaje, bo mi nie opłaca się ta wojna. Mi ta wojna się nie opłaca, ja naprawdę nie mam po co tego robić. Także naprawdę ja bym prosił, żeby mi dali spokój. Mm. Tutaj sobie jeszcze podbijmy trochę. No jakieś trzy prowincje, tak żeby było. Wiem, że ja mogę całych ich teraz chyba podbić nawet, ale dobra. A w sumie zróbmy Peace Negotiations już. Eee, Peace Negotiations. Ja biorę to, co mi tyle i w sumie to tyle mojej strony. No i tak się to robi, na spokojnie. W ogóle jeszcze Norwegia Niemcy zaatakowała. Dobra, no to Niemcy już chyba są spisane na przegraną. Ale dobra, tutaj trzeba poasymilować. A, tylko jedna prowincja, to nie trzeba asymilować, tak? Ehm... Aha, czekajcie. Map Models. Eee, Prowincji Stability. Aha, i tu nie mam jakiejś... Okej, jak wolą. Dobra, także znowu trzeba trochę poczekać. Nie spodziewałem się, że mnie ktoś zaatakuje. Ja mam jakieś złe relacje z jakimś państwem? No nie, nie, niezbyt, żeby mnie ktoś teraz atakować miał. W ogóle Rosja chce ode mnie... Um, Military Access. Nie, nie chce. Dobra, w ogóle oni mają wojnę teraz z Niemcami. Mhm. I osiem tysięcy za Military Access. Ej, to mogę, ja mogę to wykorzystać. Ja mogę to wykorzystać, już wam mówię w jaki sposób. Ja mogę to wykorzystać w ten sposób, że oni nie będą mogli moich terenów pozbijać, bo będą mieli Military Access. To jest dobry plan. To jest dobry plan.
Dobra, wracając. Yy, jakieś sto pięćdziesiąt tysięcy jeszcze. sto pięćdziesiąt tysięcy. Dobra, i w sumie może jakiś sojusz z Francją by się przydał. Także jak Niemcy ginąć będą, to ja podpiszę Peace Negotiations. E, offer Alliance. O, coraz bliżej. Dobra. Mm, już mogę rekrutować. Zrekrutujmy sobie w Krakowie dużo. Mogę też. Dobra. Mm, zrekrutujmy sobie dużą armię. Te całe sto osiemdziesiąt, y, sto tysięcy, co mam, to sobie wydam od razu. Dobra. Kolejna tura, ja sobie dalej rekrutuję. Okej. Zrekrutujmy sobie wszyściutko. czterdzieści. O, tu jest dużo wojska. I tutaj. Koniec rekrutacji mojej. E, tutaj jeden pójdzie. A, i mam trochę na minusie kasy, ale dobra. Teraz zobaczmy, tak. Jeśli chodzi o... Potrzebuję tych prowincji, dobra. Dotąd, dotąd, ok. E, także send ultimatum e, provinces. Aha, ja ich stolicy potrzebuję. No to nie wiem, czy się zgodzą, a zobaczymy. Ja mam jednostek, uwaga, ile tysięcy? czterdzieści, pięćdziesiąt tysięcy muszą się zgodzić. Wasalization trzeba. Tutaj to w takim razie też trzeba będzie od razu wasalization. Eee, a, tylko pogorszyć relacje, bo pięćdziesiąt tysięcy to jest dużo, to nie muszą się zgodzić. Send, e, send ultimatum i demand vassalization. A właśnie tam ci się nie zgodzili. No zgodzili się, tak jak myślałem. Okej. To jeszcze do Ukrainy, send insult i no to po, po prostu gorsze relacje, żeby kazać im wasalizację. Dobra. Okej. Okay. Przepraszam, jak problem z ekranem jest mały, ale już to poprawiam. O, dobra. A i ogólnie to chyba mi... A nie, Ukraina ma wojnę z Turcją. To mnie nie obchodzi zbytnio. E, ja chyba wypowiem za chwilę wojnę Niemcom. I no, ogólnie na tym odcinku to... W sumie tak. Hmm. Wiecie co, ja chyba to wojnę z Rosją przeznaczę na kolejny odcinek, tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje. Ja tutaj sobie wojska zrobię w jednym... Yy, takie grupy. Nie? I ja sobie przygotuję armię, ale ogólnie to te...
Ogólnie to zrobię to w ten sposób, że na następny odcinek będzie to wszystko. Dobra, patrzę jak nie, aż Niemcy umrą. O, mogę w tym odcinku zawiązać sojusz z Francją. To jest bardzo dobry pomysł. Yy, offered Alliance. Dobra, low jest, ale jak zaraz im wypowiem, jak zaraz Niemcom wypowiem wojnę. Dobra, jeszcze, uwaga, uwaga, jedna, no, jeszcze oni walczą. Jeszcze oni walczą. Dlatego ja tutaj muszę poczekać. Nie, no co wy. To jakieś żarty chyba. To niech Grecja, a Grecja ma wojnę chyba, ona nie wygra. Grecja nie wygra tego. Grecja tego nie wygra. A ja mam za mało kasy, żeby się obronić. Także Węgry mogą mi pomóc i w ogóle Węgry są wasalem tych. E, Węgry są wasalem mm, Austrii. To bardzo ciekawe jest. Bardzo naprawdę. Ale no, ja teraz potrzebuję te wojska moje e, przenieść tutaj. Bo mi zaraz tutaj przejmą. W ogóle, ja nie wiem, to chyba za duża po prostu agresja jest tych wojsk, mi się wydaje. A tutaj się zrekrutuję jeszcze tyle, ile mogę wojska. Um... No Jezu. Dobra. Zaraz to odbijemy na spokojnie. Mogą za mnie nawet to zrobić. Kto wie, może zrobią to za mnie za chwilę. Okej. Tu niech se podbijają może. Nie wiem, jak wolą. Dobra, ja mam za mało kasy też, mi się tak zauważyłem. A i tu mam trzynaście tysięcy wojsk jeszcze, dobra. Yy, niech idą tak, o. Dobrze, a tutaj się zrekrutuję jeszcze. I tutaj jeszcze dużo mam wojsk. Okej. I... No nie, no to źle to prze, prze zrobiłem. A w ogóle te Niemcy jeszcze. Te Niemcy, ja muszę im wypowiedzieć wojnę. Ja Niemcom wojnę muszę wypowiedzieć. A. To już za późno. A nie mogę teraz y, tym wypowiedzieć, albo wiem. Mogę namówić Francję, żeby wypowiedziała wojnę y, trade request. A, chyba jednak nie mogę. Popraw relacje, halo, kliknąć chciałbym. Albo prepare for war. Aha, coś mi się, apis negocjations, coś, coś nie działa mi się wydaje, wiecie? Coś tak trochę nie działa mi. Ale, aha, ja nie mogę... A, bo jeszcze tura trwa, dobra, już wiem, nieważne. Yy, nie przemyślałem tego po prostu.
Trochę mi tych prowincji przejęli, a jeszcze Aland mnie zaatakował. Peace Negotiations chcę z nimi. Czekajcie, bo ja tu Peace Negotiations zrobić nie mogę, bo mi ekran coś zepsułem sobie. Czekaj. Aż. Już, halo, ju... O, dobra. Yy, ja tak, Peace Negotiations. Okej, a nie... Czy ja podpisałem pokojowe negocjacje z, z Rumunią? Bła- błagam, nie mówcie, że tak. Ja chciałem z tym Aland. Aland i Peace Negotiations i ja nie chcę od nich nic i może oni też ode mnie nic nie chcą. A. Dobra, oni ode mnie nic nie chcieli, okej. Jest dobrze, mogło być gorzej. Dobra, mogło być gorzej. Yy, I tak, czy ja mogę wysłać jeszcze siedem tur? Dobra, jeszcze siedem tur. Yy, w ogóle jeszcze z Węgrami mam dobre relacje. Ej, z Węgrami mam bardzo dobre relacje. Okej, oni mają z Francją też dobre. Okej. Okej, a i... Offer Alliance, nie. Trade Request, Declare War, może... nie wiem. Albo wiem, co zrobię. Wiem, bo ja chcę jeszcze zawiązać, w ogóle mi myszka zaczyna ś-, nie chcę z Serbią sojuszu. Ja chcę, żeby Serbia wypowiedziała wojnę. No ale strasznie się ścina, o co chodzi? Jezu, dobra. Kosowo. Ym, ja wypowiem wojnę Kosowu. Tak, to jest Kosowo. Declare war. I jak mi przestanie się ścinać, nie wiem dlaczego, wybaczcie za to widzowie. Tutaj za chwileczkę. No co jest? Co jest? Mnie to denerwuje. Dobra. Tak. Już spokojnie, na spokojnie. Myszka mi najbardziej ścina, to nie gra chyba na tylko myszka. Dobra, nieważne. Ja muszę chyba sobie powy-, a, bo ja mam Minecrafta jeszcze włączonego. Dobra, nieważne, nieważne, nieważne. Ja sobie zrobię z Kosowem Peace Negotiations nawet. Mi na tym nie zależy, żebym był z nimi w wojnie. Nic to mi nie zależy. O, i teraz na przykład, o, właśnie z Austrią, a dobra, z Austrią to mogło tam być. Dobra. I teraz, jakbym chciał sojusz z Francją, aha. Bo oni, oni zgodzili się na... Nie, nie rozumiem. Nie rozumiem, no ale okej.
Eee, teraz ile jeszcze czekać tur muszę? Ja jeszcze muszę tu czekać dwie tury. Dobra, dwie tury. Dwie tury. Jeszcze jedna. Je, już koniec? Koniec. Mogę send ultimatum. Eee, dobra, tak. Prowincji Annexion demand. Demand annexion. Send ultimatum. O, jeszcze ta. Ode mnie Belgium is no war in Estonia. To mnie nie obchodzi. A, jeszcze jedna tura. Dobra, za jedną turę będzie mnie to obchodzić. A, no. Co to było przed chwilą? Przepraszam bardzo, jestem oburzony. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje z tą mapą? Dobra, mi gra naprawdę laguje. W ogóle jak może mi, jak może komuś w ogóle Age of History dwa lagować? Przecież to nie jest jakaś gra na F P S, no. To jest najdziwniejsza rzecz w moim życiu chyba. Już, spokojnie, gro, spokojnie. Już. Ile tutaj tur jeszcze trzeba poczekać? Dwie tury jeszcze. Dobra, dam radę. Dam radę zrobić to. W ogóle też... Nie, tego Minecrafta możesz wyłączyć po prostu. Zamknij tutaj. Mogę zamknąć? Mogę zamknąć. I teraz po tej turze... Ej, ale widzicie to? Tutaj, po boku, to dosłownie się mi zaraz grę skraszuje chyba. Age of History dwa mi skraszuje, nie no, to jest niewyobrażalne. Jak ja nie mam nic prakty-, ja nie mam nic włączonego, ta gra mi skraszowało. Czekajcie no. Wy tego nie widzicie, ja tutaj przy ekranie pracuję, bo mi coś się zepsuło. Matko, nie. Ja byłem na turze. O Boże, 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 Boże. No dobrze, także jakby ja po odcinku to tutaj te kraje se zbiorę, nie na spokojnie. Mi pięćdziesiąt tur do tyłu się cofnęła gra. Także wybaczcie, ale ja teraz dalej tego nagrać nie będę, bo tutaj jeszcze... Ja to wszystko naprawię. Będzie sojusz z Francją, będzie z Fro-, w ogóle z Rumunią poprawię relacje. Z Rumunią nie będzie. Z Rumunią nie będzie Improve Relations. Z Rumunią nie będzie wojny. E, ale no, to już będzie na tyle dzisiaj. Ja w sumie tak właściwie tak... Nie, no. Trzeba uznać, że ja te wszystkie inne rzeczy zrobiłem. Ja to zrobię po odcinku, oczywiście. Nie, to nie jest tak, że ja tego nie zrobię. Ja to wszystko zrobię tutaj, co jest do zrobienia. E, wy możecie teraz zostawić łapę w górę i suba. No i tu ja sobie będę rekrutować. I tu był Adam Games. No i no i cześć, papa.